Cześć Kuba. Słuchaj, postanowiłem nagrać ten krótki film dla Ciebie. Pewnie nie poznajesz tego miejsca, ale to jest Mogielica. To jest góra, na którą kiedyś weszliśmy dwadzieścia pięć lat temu. Jak mieliśmy około dwudziestu pięciu lat, co ja gadam, piętnastu lat. Pamiętasz, może wcześniej rano zrobiliśmy sobie kanapki i jak jeszcze wszyscy spali, to zeszliśmy obok Jaworzynki na pograniczu Gorców i Beskidu Wyspowego i zaczęliśmy wchodzić i nie pamiętam, o której godzinie tutaj dotarliśmy, ale, ale zajęło nam to trochę czasu. I od tamtej pory w mojej pamięci ta góra pozostała jako taka nasza góra. Pamiętam, że świetnie się bawiliśmy, później zeszliśmy na dół do Jurkowa i weszliśmy jeszcze na górę Ćwilin. W każdym razie pomyślałem, że nagram dla Ciebie to krótkie wideo. Być może robię z siebie głupka, ale, ale chciałbym Ciebie prosić, żebyś dał znać, co się z Tobą dzieje. Wszyscy się o Ciebie martwimy, odkąd zginąłeś gdzieś tam w Górach Skalistych. Mamy nadzieję wszyscy, że jesteś jednak bezpieczny, że może po prostu postanowiłeś sobie odpocząć od codziennego życia, ale bardzo Ciebie proszę, daj znać, co się z Tobą dzieje i po prostu daj znać, <laughs> czy żyjesz. Ja dzisiaj miałem taką myśl, ponieważ jak być może wiesz, niedawno były moje czterdzieste urodziny, także jak na razie to wchodzę na Mogielicę co dwadzieścia pięć lat, ale chciałbym tutaj wchodzić co rok. I co byś powiedział na taką nową tradycję, żebyśmy co rok wchodzili na, na Mogielicę razem. A jak nam braknie sił w przyszłości, po siedemdziesiątych lub osiemdziesiątych urodzinach może, to może zaczniemy wchodzić na jakąś Jaworzynkę albo mniejszą górę. Daj znać, co o tym sądzisz i, i trzymaj się. No cześć.